Cześć!
Cześć.
Przylecieliśmy na weekend do Bari. Bari to jest stolica włoskiego regionu Apulia.
Znaczy przylecieliśmy bardziej do Apulii, nocujemy po prostu w Bari i Bari jednego dnia sobie pozwiedzamy.
Tak, na naszym Facebooku, jeżeli nas nie śledzicie, to Wyjechane Olki, zapraszamy. Wrzuciliśmy taką zagadkę właśnie, gdzie lecimy, także jeżeli jeszcze jej nie widzieliście, to zapraszamy tam. Dowiecie się dokładnie, w którym miejscu Apulia jest we Włoszech. A my zaczynamy od zwiedzania właśnie samej miejscowości Bari, czyli tej, w której nocujemy. To jest stolica Apulii.
Mhm.
Ma około trzysta tysięcy mieszkańców, także nie jest bardzo duża. Natomiast sama Apulia wyróżnia się na tle ogólnie Włoch tym, że ma najdłuższą linię brzegową ze wszystkich regionów Włoch. Ponad siedemset osiemdziesiąt kilometrów linii brzegowej to właśnie znajduje się tutaj w miejscowości, nie w miejscowości, tylko w regionie Apulia. Także zapraszamy, chodźcie z nami, idziemy na zwiedzanie Bari. Tak, włoscy karabinieri zarabiający swoje pensje.
Ale oni jeżdżą w kółko.
No jeżdżą w kółko, właśnie o to chodzi.
A może oni ćwiczą po prostu?
Jeżdżenie w kółko?
No nie wiem, zobacz, może sobie zdjęcia robią, nie wiem, może pozują, zobacz. No ustawiają jakiś szyk ewidentnie. Według mnie to jest formacja żółwia.
Utworzyć formację! Żółwik. Uformować żółwie!
Cinema, dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere in Giulietta, se non mi dai le lire per il Luna Park. Dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa. Chiamalo ricatto, ma non starò zitto. Ci provo un gusto matto a farti dispetto per farti disperare.
Spacerując uliczkami Bari, doszliśmy do pomnika Świętego Mikołaja Cudotwórcy, który jest za moimi plecami. Oraz przede mną, zaraz wam pokażemy, jest to Bazylika Świętego Mikołaja. Bazylika została ukończona w jedenastym wieku. Święty Mikołaj jest w ogóle patronem tego miasta. I co ciekawe, w samej bazylice na, z tyłu głównego ołtarza znajduje się grób królowej Polski Bony Sforzy, to tej, która przywiozła do Polski Włoszczyznę. I właśnie tego grobu pilnuje z jednej strony święty Mikołaj, czyli patron Bari, a z drugiej strony święty Stefan, czyli patron Polski. Jej grób i ten pomnik powstał na zamówienie jej córki Anny Jagiellonki. To co, może wejdziemy do środka?
Jesteśmy przed zamkiem Castello Normanno Swavi di Bari. Jest to zamek, który powstał w tysiąc sto trzydziestym drugim roku, natomiast w tysiąc dwieście trzydziestym trzecim został całkowicie odbudowany przez cesarza Fryderyka drugiego, dlatego że prawie sto lat wcześniej został zupełnie zniszczony. Zamek był siedzibą dynastii andegaweńskiej, później rezydowali tutaj, rezydowała tutaj rodzina Sforców, a na samym końcu zamienił się w więzienie. Obecnie otoczony jest fosą z trzech stron i tak naprawdę stanowi takie bardzo charakterystyczne miejsce w Bari.
Ciepło, ale nie za gorąco.
A tutaj na każdym kroku, po prostu na każdym kroku, w każdym wolnym miejscu na murze są albo święte obrazy, albo jakieś kapliczki.
Per il cinema, dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere in Giulietta, se non mi dai le lire per il Luna Park, dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa. Chiamalo ricatto, ma non starò zitto, ci provo un gusto matto a farti dispetto per farti disperare. Se non mi dai le lire per il cinema, dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere in Giulietta. Se non mi dai le lire per il Luna Park, dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa. Chiamalo ricatto, ma non starò zitto, ci provo un gusto
Światełko.
Czy wy pamiętacie, jak totalnie pusty był ten plac o godzinie szesnastej czy siedemnastej, jak tu przyjechaliśmy? To teraz zobaczcie to.
We Włochach tak zawsze jest. Chodź, to opowiesz e, ludziom o tym, o tym, o tej kolumnie, o tym słupie, do którego byli przywiązywani dłużnicy.
To więcej już nie mam co powiedzieć. <laughs>
Jeszcze możesz powiedzieć o tym, że u podstawy tej kolumny jest lew, po drugiej stronie jest miasto, lew pilnuje tego miasta.
Jest i kolumna, jest i lew, i dzieci, czyli dłużnicy.
Tak. Ale gdzie jest to miasto, się zastanawiam.
Nie, to kolumna symbolizuje miasto.
Tak? Aha, no to powiedz to.
Kolumna symbolizuje miasto.
Ola mówi, że to kolumna symbolizuje miasto, więc...
A jeszcze, a jeszcze na obroży tego lwa jest napisane, nie pamiętam co, ale to, o, wiem co, napiszę, napiszemy wam na dole na ekranie, co tam jest napisane. Wracamy jeszcze z wczorajszego wieczora. Lew został usunięty najprawdopodobniej w okolicach pierwszego roku przed naszą erą z rzymskiego grobowca. Natomiast kolumna pierwotnie stała w Starym Porcie. Została tutaj przeniesiona w późniejszym okresie. A zwieńczenie kolumny to jest kula armatnia.
Ile ludu. A jest godzina dwudziesta pierwsza w tej chwili.
Dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere in Giulietta, che non mi dai le lire per il Luna Park. Dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi si baciava dietro l'angolo di casa.
Jak? Świeże?
Zajebiste kalmary.
O kurde. Ja nie lubię za bardzo owoców morza, ale mega.
Na dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam.
Dzień dobry. Drugi dzień w Apulii. Właśnie kierujemy się z naszego B and B do samochodu. Samochód zostawiliśmy poza murami Starego Miasta. Tutaj na samo Stare Miasto nie można wjeżdżać, chyba że jest się mieszkańcem. Natomiast prawda jest taka, że to Stare Miasto jest malutkie i można je obejść w przeciągu dwudziestu do trzydziestu minut. E,
My w zasadzie wczoraj to zrobiliśmy ze cztery razy. Tak naprawdę chodząc sobie <clears throat> z pięć kółek.
dokładnie. No właśnie. Także dzisiaj jest niedziela, piętnastego sierpnia. We Włoszech to też jest święto, także mamy nadzieję, że nie wpłynie to jakoś znacząco na nasze zwiedzanie.
Co ciekawe, to tutaj w Bari, w zasadzie w, na Starym Mieście nie uświadczy się normalnego sklepu. Więc jeżeli chcielibyście na przykład, nie wiem, kupić wodę, piwo, cokolwiek do, do mieszkania, do hotelu, to nie liczcie na to, że znajdziecie sklep, gdzie kupicie na przykład, nie wiem, dwulitrową wodę. Jedyną alternatywą, żeby coś kupić, to są takie automaty. A jeżeli chcielibyście sobie kupić piwo do hotelu, to też na to nie liczcie, bo tak naprawdę trzeba mieć taką, nie wiem, kartę potwierdzającą y, rok urodzenia, czyli czy macie osiemnaście lat.
E, a jaki jest plan na dzisiaj? Mówimy?
No tak, no, jedziemy najpierw y, oglądać Trulli, czyli zresztą zobaczycie sami.
<laughs> Tak, jedziemy do miasteczka Alberobello, które jest oddalone o jakieś czterdzieści minut jazdy autem.
Tak jest. Tak.
Można się tam też dostać pociągiem z Bari. No dobra, ukradli nam auto.
Gdzie jest nasz samochód?
Dude, where's my car?
Nie, tam jest, bo myśmy jedną bramą wyszli, kotuś.
A, rzeczywiście jest nasze auto. No dobra, to możemy przejdziemy na drugą stronę, pokażę Wam trochę portu w Bari.
Mhm. No proszę.
Tak wygląda promenada. Cześć.
Cześć.
<laughs> Tak.
Niedzielny poranek tam, zobaczcie, jaki krab się smaży.
Smaży się krab.
O, nawet się poruszył.
Tam, w, tutaj w oddali jest y, zamek. Dobrze mówię?
A tam... Nie, to nie jest zamek, to jest jakaś ten...
Nie, to nie jest zamek.
Ale fajnie, zobacz, tam ludzie snorklują.
Rzeczywiście.
Dwóch ludzi z bojkami sobie snorkluje tutaj.
Tak. A my się zbliżamy do naszego auta, którego chyba jeszcze nie widzieliście. Jest tak samo małe jak to, które wynajmowaliśmy na Zakynthos. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to zapraszamy. Link do niego pojawi się w prawym górnym rogu.
Zresztą miał rekordowe wyświetlenia.
A nasze małe autko to to ta czerwona Toyota Aygo. We Włoszech parkowanie, to Wam od razu powiem, parkowanie na ulicy jest możliwe, ale trzeba zwracać uwagę na kolorowe linie. My stoimy przy niebieskiej linii, to znaczy, że jest to parkowanie dla wszystkich płatne, trzeba umieścić opłatę w parkomacie. Są też linie żółte, które oznaczają, że parkować tam mogą tylko mieszkańcy,
Mieszkańcy, ewentualnie niepełnosprawni.
ewentualnie niepełnosprawni. No i są jeszcze linie białe, które oznaczają, że może tam zaparkować każdy i na dodatek za darmo. No natomiast
I jak się domyślacie, jest ich najmniej w mieście.
tak, wczoraj widzieliśmy ich kilka, natomiast były to tylko i wyłącznie parkingi dla motocyklistów.
Skuterów i motocykli.
Tak.
No. Ja jeszcze tylko dopowiem, że do parkomatów zdecydowanie warto mieć po prostu monety i drobne, bo płatności kartą nam na przykład nie przyjęło ani zwykłą debetówką, ani kredytówką.
Dobra, jedziemy. Trulli to okrągłe albo, albo czasami kwadratowe domki zbudowane z kamienia wapiennego, z bardzo charakterystycznym stożkiem, stożkowatym dachem. Jest kilka teorii, dlaczego takie domy były budowane. Po pierwsze, mówi się o tym, taka chyba najbardziej popularna teoria mówi o tym, że za nieukończone domy chłopi bądź mieszkańcy właśnie domów nie musieli płacić podatków. Takie trulli, ponieważ zbudowane jest z kamienia wapiennego, bardzo łatwo było rozebrać. Nawet jeżeli nie sam dom, to przynajmniej dach. Jak przychodził inspektor, no to można było taki dach rozebrać i nie płaciło się za niego podatków.
Per il cinema, dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere in Giulietta, se non mi dai le lire per il Luna Park. Dico Alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa.
Druga teoria mówi o tym, że król Ferdynand Aragoński nałożył prawo na chłopów mieszkających właśnie w okolicach Apulii, mówiące o tym, że chłopi nie mogą budować stałych domostw, stałych domów, trwałych budynków, dlatego że chłopa można było przenieść z jednego regionu do drugiego po to, żeby pomógł tam, gdzie był akurat potrzebny. W związku z czym takie trulli nie były uważane za domy trwałe, więc można je było łatwo rozebrać i nie łamało to prawa nałożonego przez króla Ferdynanda Aragońskiego.
Per il cinema, dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere in Giulietta, se non mi dai le lire per il Luna Park. Dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa.
Ola, mówiąc wam przed chwilą o rozbieraniu dachu, miała na myśli rozebranie samej tej kopułki, samej tej czapki, którą tutaj widzicie. Pokazuję wam palcem. Ale jeszcze o tych kopułkach, o dachach ogólnie Ola wam zaraz opowie więcej.
Dachy trulli też są bardzo charakterystyczne. Tak jak już wspominałam, wszystkie mają kształt stożka. Natomiast co jest bardzo ciekawe, to to, że każdy ten dach zwieńczony jest tak naprawdę inną kopułą, inną czapeczką. To po pierwsze, mogły być krzyże, gwiazdki, dyski, kulki, ale też bardzo wiele tych trulli ma na dachach bardzo konkretne rysunki. Każdy taki rysunek oraz taka, takie zwieńczenie tej kopuły był em, znakiem rozpoznawczym danego budowniczego. Także po tym, jaki ten dach ma zakończenie, zwieńczenie, można było rozpoznać, kto to trulli budował.
Per il cinema, dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere in Giulietta, se non mi dai le lire per il Luna Park. Dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa.
W samym Alberobello możecie znaleźć ponad tysiąc pięćset takich domków trulli. Największe ich skupisko jest w miejscu, w którym my się teraz znajdujemy, czyli w dzielnicy Alberobello Rione Monti. Tutaj należy przyjechać, jeżeli chcecie właśnie przespacerować się tymi uliczkami. Obecnie w większości tych domków są albo sklepy z pamiątkami, albo na przykład Airbnb. Można wynająć sobie takie trulli, żeby tutaj zamieszkać na jedną, dwie, trzy noce. Jeżeli byście chcieli kupić takie trulli, to również niektóre są na sprzedaż. Głównie inwestują tutaj teraz Anglicy i Niemcy, a jedno takie trulli kosztuje w granicach sześćdziesięciu tysięcy euro. Także jeżeli macie gotówkę na zbyciu, zapraszamy do Alberobello.
Tak jak Ola wam powiedziała, trule można sobie kupić.
Nie ma najmniejszego problemu. Natomiast y, trzeba podpisać zobowiązanie, że będzie się je remontowało i odnawiało pod nadzorem konserwatora zabytków. Dodatkowo jeszcze y, trule zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w dziewięćdziesiątym szóstym roku.
Per il cinema, dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere Giulietta, se non mi dai le lire per il Luna Park, dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa.
A na samym wejściu do tej dzielnicy Rione Monti stoi kościół pod wezwaniem świętego Antoniego. I kościół ten został wybudowany przez właśnie jednego z budowniczych trulli. My kończymy już naszą przygodę w miejscowości Alberobello. Swoją drogą, znaczy prawdopodobnie nazwa ta pochodzi od Arbore Bello, czyli e, piękne drzewo. Na dzisiaj to już koniec. Do zobaczenia w następnym vlogu, w którym e, widzimy się w Città Bianca, czyli w Ostuni. Hej! Czy wy poznajecie to miejsce? Tak, wróciliśmy do Alberobello, bo chcieliśmy zobaczyć, jak wygląda o zachodzie słońca, szczególnie że tam kawałek dalej w stronę e, tamtej uliczki widzieliśmy, że były porozwieszane lampki. Więc idziemy zobaczyć, czy warto przyjechać tutaj również wieczorem.
Per il cinema, dico alla mamma che vai fuori con quel tipo con i baffi che ti viene sempre a prendere Giulietta, se non mi dai le lire per il Luna Park, dico alla mamma che t'ho vista l'altra sera mentre il tipo con i baffi ti baciava dietro l'angolo di casa. Chiamalo ricatto, ma non starò zitto, ci provo un gusto matto a farti dispetto per farti disperare.